A na bebce są òbrące, czerwioneczki, dejte ręce. To oj la, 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 oj la, la, to oj la, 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 oj la, la. A nasz Jonek nojładniészi, bò mô zakrãconé pejsy. No oj la, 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 oj la, la, to oj la, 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 oj la, la. A Marysia je gòdna, młodô, zgrabnô i ùrodnô. To oj la, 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 oj la, la, to oj la, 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 oj la, la.
Na panneńskiej roli ruń pozieleniała. Na panneńskiej roli ruń pozieleniała. A gdzież je starenka, a gdzież je starenka, co ją zasiewała? Sunia sosny barwne ponad mogiłami stoją zadumane, stoją zadumane, bo lejące z nami zienio na ziemię kogoś nam zabrała. Cyż ty nam, macocho, cyż ty nam, macocho, cyż zakaniemiała?
Cegò wy stojita, jaworowe Ludzie, jaworowe ludzie. A my tu stoiwa, mosty budujewa, my królewskie ludzie. Pozwólta, pozwólta, 100 par koni przegnać, koryto przejechać. A my zezwalawa, jedno zatrzymawa, sobie do wygody. Przybyło, przybyło naszego statka, bandzie nas, bandzie nas większa gromadka, bandzie nas, bandzie nas większa gromadka. Ubyło, ubyło naszego statka, bandzie nas, bandzie nas mniejsza gromadka, bandzie nas, bandzie nas mniejsza gromadka.
Była dziewcyna koło młyna, robzić się jej nie chce. I spogląda na słonecko, cy wysoko jesce. I spogląda na słonecko, cy wysoko jesce. Nie wysoko, niedaleko, chwała Panu Bogu. Wzięna sobie poduseckę, posła do ogrodu. Wzięna sobie poduseckę, posła do ogrodu. A w ogrodzie kiele stawu trzy zianki uziła. Jeden sobie, drugi tobie, trzeci poziesiła. Jeden sobie, drugi tobie, trzeci poziesiła.
Mojej matuli koninek z cebuli, koninek z cebuli, studnia murowana, studnia murowana, a ja malowana. Studnia murowana, studnia murowana, a ja malowana. Nie cyja to zina, tylo matulina, tylo matulina. Ze mnie moja mama, ze mnie moja mama robić nie uczyła, tylo mnie uczyła. Chłopakani latać, chłopakani latać, a ja teraz nie ziam, a ja teraz nie ziam, jak portek załatać. A ja teraz nie ziam, a ja teraz nie ziam, jak portek Prosili mie na wesele za starszego izbę. Kazali mi się upalić i zamietać izbę. Oj da Adana, oj da Adana, oj da Adana, Adana, uhaha. Oj da Adana, oj da Adana, oj da Adana, Adana, Adana. Prosili mie na wesele, dawali mi kasy. A ja panna młodziusieńka, a kawaler starszy. Oj da Adana, oj da Adana, oj da Adana, Adana, uhaha. Oj da Adana, oj da Adana, oj da Adana, Adana, Adana.
Hej, mamo, tato, coście zrobili? Zeście me młodego na wojnę dali. Tuscia będzie pole orał, jak ja będę maszerował. Pole, pole, pole syrokie. Tuscia będzie pole orał, jak ja będę maszerował. Pole, pole, pole syrokie. Łącko, łącko, łącko zielona. Łącko, łącko, łącko zielona. Tuscia będzie łącko kosił, jak ja będę szable nosił. Łącko, łącko, łącko zielona. Tuscia będzie łącko kosił, jak ja będę szable nosił. Łącko, łącko, łącko zielona.
Górani, jadą Cygani. Jadzie, jadzie cyganecka, jak siotruzany. Jadzie, jadzie cyganecka, jak siotruzany. Hej, hola, hola, cyganko moja, Boże, cyni cyganecko, cy będziesz moja. Boże, cyni cyganecko, cy będziesz moja.
Jô móm dzedzëc, dobrze pòzedzëc. Jestem młoda cyganeczka, nie mogã robić. Jestem młoda cyganeczka, nie mogã robić. Naokoło niesiątka gwiazdeczki latają. Z jednorożca chłopaki, z jednorożca chłopaki tysiąców szukają. Z jednorożca chłopaki, z jednorożca chłopaki tysiąców szukają. Leciał gołąbek przez pola zemdlony, to ło la la, to ło la la. Po ziestni dziewcynocy miał oddalony, to ło la, to ło la, to ło la la. Choć ja oddalony przez jedną przyczynę, to ło la la, to ło la la. Jam chłopak majętny, téż biedna dziewczyna, to ło la, to ło la, to ło la la. Jam biedna dziewczyna, honorem się niosę, to ło la la, to ło la la. Ja lada matuli o syna nie prosę, to ło la, to ło la, to ło la la.